Cześć, mam na imię Iza i prowadzę kanał Izabeta po pracy. Na tym kanale będę przedstawiała Wam to, co sprawia mi przyjemność, co mnie odstresowywuje, co powoduje, że moje bateryjki są na nowo załadowane. Oczywiście nie będzie to wszystko to, co lubię robić w czasie wolnym, ale to, co da się sfilmować i w mojej ocenie nie będzie jakieś zbyt monotonne. No bo na przykład jak czytam książki, które też są dla mnie super odstresowywaczem, no to nie będzie raczej to dla Was ani ciekawe, ani fajne. Zresztą akurat książki opisuję bardzo często, te, które czytałam na swoim Instagramie, który również prowadzę i nosi on taką samą nazwę jak ten kanał, czyli Izabeta po pracy. Od jakiegoś czasu wkręciłam się również w TikToka. Oczywiście są to też moje jakieś takie pierwsze próby, więc bardzo Was proszę o wyrozumiałość. Nie znam języka angielskiego, od razu z góry mówię, więc może się zdarzyć tak, że zarówno nazwy roślin, czy jakieś tam zwroty, które będę musiała użyć, chociaż staram się tego nie robić, ponieważ, tak jak mówię, nie znam tego języka, będę przekręcała lub wymawiała niezbyt poprawnie. Więc proszę, wybaczcie mi to. A jednocześnie, jeżeli ktoś miałby chęć napisać mi poprawną wymowę w sposób fonetyczny, to bardzo proszę o umieszczanie takich komentarzy. Bardzo chętnie nauczę się czegoś i od Was. No i cóż, żeby to nie było tak gołosłownie, jak jest w tej chwili, to dzisiaj przesadzimy sobie mój jeden z nowszych nabytków. Jest to, jak dobrze pamiętam, Epipremnum Jungle Star. Właściwie <laughs> nie powiedziałam jeszcze, że roślinki, które mam w domu, głównie hoduję w hydroponice. No, semihydroponice bardziej. Hoduję to też zbyt szumne słowo, no ale uprawiam, może to będzie lepsze słowo. Uprawiam w hydroponice, w semihydroponice. Mam nadzieję, że będziecie mogli też skorzystać z jakichś moich porad, moich sposobów. Aczkolwiek ja jestem typowym amatorem, więc to, co wszystko Wam tutaj będę pokazywała, jest to efekt moich obserwacji, które wynikają jak gdyby z błędów, które popełniałam w przeszłości, które teraz starałam się wyeliminować. No i mam nadzieję, że będzie to, że tak powiem, owocne, że Wy również będziecie mogli z tego skorzystać. Boże, jak ja się strasznie stresuję, mówię Wam, po prostu to jest coś niesamowitego.
Także bardzo z góry Was przepraszam za te wszystkie E, A, Y i tak dalej. Postaram się tego unikać, ale stres jest okropnie duży <laughs> jak dla mnie. No, więc zabieramy się do dzieła. Tutaj przedstawiam Wam moją sadzonkę ciętą, ale jak widzicie już z całkiem ładnym korzonkiem i z korzeniami powietrznymi. Epipremnum Jungle Star. Będę potrzebowała do tego również kubeczka. Ja zamiast wydawać pieniądze na doniczki dedykowane hydroponice, na razie korzystam z takiego budżetowego jak gdyby rozwiązania, jakim są kubeczki jednorazowe, w których wypalam za pomocą lutownicy dziurki. Może kiedyś nawet nagram takiego krótkiego shorta albo na TikToku jakiś mały, krótki filmik, jak to się dzieje. No i oczywiście będę potrzebowała również do tego podłoża. Ja korzystam osobiście na dzień dzisiejszy z lechuzy, ale tak nie do końca czystej, ponieważ jest to lechuza wymieszana z seramisem, z wermikulitem. Tutaj jak widzicie też znajdują się, jest mała frakcja keramzytu hydroponicznego. Staram się z takich małych frakcji nie korzystać, ponieważ w moim odczuciu jednak jest to za drobne i ja osobiście wolę średnią frakcję. Nie kupuję już w tej chwili gotowej lechuzy, sama sobie mieszam gruz. Kupiłam go w trzech różnych frakcjach, ponieważ używam małej, właśnie takiej drobnej, jak tutaj widzicie. Używam również tej średniej i używam takiej największej wielkości kamyków. Oczywiście jest to wszystko w zależności od tego, jaka to jest roślina, jak duża, jakie ma korzenie. No ale teraz, ponieważ to jest epipremnum, które rośnie praktycznie we wszystkim i zawsze, użyję tej mieszanki, którą mam pod ręką, czyli mieszanki z najmniejszą frakcją, jaką mam. No więc zacznijmy od tego, że do wypalonego kubka na dno, kurde, na dno wsypuję trochę mieszanki swojej, tak z 1/3 kubeczka. Chociaż tutaj wydaje mi się, że to będzie za mało, ponieważ roślinka ma dosyć krótkie jak na razie korzonki. Staram się ją ułożyć. Teraz będę chciała, akurat to epipremnum będę chciała posadzić, że tak powiem, w kółeczku. Dlatego, że ono i tak się bardzo rozrośnie i potem pójdzie w górę, więc żeby wykorzystać te korzonki, które mam tutaj. Moment, przymierzę. No zdecydowanie za mało jest jeszcze podłoża, tak więc dosypuję.
Czyli w tym przypadku będzie to zdecydowanie więcej niż 1/3. Nie wiem, może nawet i połowa, a może i jeszcze więcej, zobaczymy. Oczywiście do tego będę potrzebowała jeszcze drugi kubeczek bez dziurek, żeby mieć możliwość zrobienia rezerwuaru wody. Dobra, myślę, że teraz już wystarczy. Ja sobie nabiorę jeszcze kamyków, żeby już mieć do zasypania roślinki po jej ułożeniu. A powiem Wam, że tą łopatkę kupiłam na AliExpressie. Oj, że tą łopatkę kupiłam na AliExpressie za jakieś śmieszne, nie wiem, 3 czy 4 złote. Do tego była jeszcze łopatka, jak dobrze pamiętam, grabki małe. I oczywiście z tamtych rzeczy nie korzystam, bo nie są mi potrzebne. Natomiast z tej łopatki jak najbardziej, bo jest po prostu superaśna. Dobra. Układamy teraz sobie roślinkę, tak jak chcemy, żeby ona była posadzona. No w moim wypadku będzie to takie, jak widzicie, kółeczko zrobione, ponieważ ja chciałabym, żeby ona na początku właśnie skorzystała ze wszystkich swoich korzonków. No i teraz może sobie ten korzonek jeszcze tutaj upchnę, żeby troszeczkę dalej był. No i zasypujemy roślinkę. Na razie sypiemy delikatnie, ostrożnie, żeby rośliny nie uszkodzić. Nie wysypać gruzu, tak jak ja to właśnie zrobiłam, no ale to standard u mnie, dlatego ja wiecznie mam tutaj porozsypywane. Opa. Ja zasypuję również też troszkę tutaj te łodygi, które są między listkami. Nic im nie będzie. Epipremnum to jest naprawdę taka roślina, która rośnie zawsze, wszędzie i w każdych warunkach praktycznie. Jezus, jak ja nabałaganiłam. Dobra. No i właściwie <laughs> to już jest wszystko. Także musicie przyznać, że proces sadzenia w gruzie wcale nie jest taki trudny. Być może ja to robię źle, nie mówię, że nie. Ale no, mi to się sprawdza, działa, jakoś te roślinki rosną. Raz lepiej, raz gorzej, ale rosną. Straty już przestałam w tej chwili zaliczać, bo na początku to muszę powiedzieć, że miałam naprawdę bardzo, bardzo dużo strat. No, roślinka jest posadzona, jest w tej chwili pokrzywiona troszkę, ze względu na to, że prawdopodobnie u osoby, u której ją kupiłam, rosła w taki, a nie inny sposób. Ale jak ją włożę do kubeczka drugiego, zaleję ją pożywką zerową, postawię przy oknie bądź pod lampą, to ona się wyprostuje. Jak będzie troszkę większa, to zamierzam do niej dołożyć palik, żeby miała się po czym wspinać, no bo wtedy automatycznie epipremnum ma też i większe liście niż takie swobodnie, że tak powiem, puszczone. No. Za jakiś czas zrobię update I pokażę Wam, jak roślinka się ma u mnie, jak wygląda. No i jak jej się żyje, jak urosła. Dobra, to by było chyba na tyle, żeby nie przedłużać, no bo taki filmik zapoznawczy to jest. Zapraszam Was do odwiedzania mojego Instagrama, tak jak wspominałam, ta sama nazwa co ten kanał. Zapraszam Was na mojego TikToka. Mam też bloga, który założyłam no, parę lat temu, ale nie kontynuowałam wpisów na nim. Ale jeżeli go reaktywuję, to też Wam podam nazwę, adres do niego. Natomiast na tym blogu na dzień dzisiejszy znajdują się tylko same wpisy dotyczące książek. No odkąd się przerzuciłam też na zbieranie różnego rodzaju roślin, no to nie prowadziłam go, nie ukrywam, ale mam zamiar no, zaktualizować go troszkę. Na blogu też pojawi się... A nie, to może kiedy indziej. Nieważne. <laughs> W każdym razie tak, tutaj na tym kanale będę starała się pokazywać, tak jak mówiłam wcześniej, to, co mi sprawia przyjemność, to, co mi odstresowywuje, to, co powoduje właśnie tak jak, że mam te baterie naładowane na full. Prawie jestem wtedy jak króliczek po załadowaniu świeżych baterii Duracella. Może czasem coś ugotuję, chociaż wątpię. No dobra, to by było na tyle i zapraszam Was do zostawiania komentarzy. Zapraszam Was do zarówno tych miłych wpisów dla mnie, jak i tych zawierających jakieś uwagi, które nie są fajne, w stylu krytyczne. Ale pamiętajcie, że konstruktywna krytyka też jest bardzo dobra. Ja jestem amatorem, być może odezwie się tutaj ktoś, kto ma większe doświadczenie w uprawie roślin w hydroponice i podzieli się swoją wiedzą ze mną, da mi jakieś wskazówki, co robię źle, co robię nie tak. Być może pochwali mnie, że jednak no, coś fajnie mi wychodzi. Mam nadzieję, że też dzięki temu, jak będę pokazywała, jaki to jest kanał, jakie to jest proste, to może ktoś z Was jeszcze się zachęci do tego, żeby uprawiać roślinki w hydroponice. Naprawdę to jest bardzo fajna sprawa. Nie dość, że eliminuje bardzo dużo szkodników, które się pojawiają w momencie uprawy roślin w ziemi, to jeszcze tak jak dla mnie jest bardzo ważne to, że nie trzeba tak często ich podlewać, bo ja notorycznie zapominam podlewać roślin i praktycznie to, co rosło u mnie w ziemi, no to już prawie nie żyje, bo są to jakieś takie zdechlaki, niedobitki, które gdzieś tam odratowałam. No i też no, mam zamiar je poprzynosić do hydro. W takim kubeczku, jak tutaj widzicie, to jest kubeczek 400 ml.
Roślinki podlewam mniej więcej co 10 dni. Więc no nie jest to aż tak często, jakbym musiała w ziemi. W ziemi podlewam roślinki mniej więcej co 3 dni, ponieważ ja mam dosyć ciepło w mieszkaniu i ta ziemia bardzo, bardzo szybko przesycha. No dobrze, <laughs> to po raz kolejny mówię, że już kończę i tym razem naprawdę kończę. I zapraszam Was, tak jak mówiłam, do zostawiania komentarzy i do usłyszenia w następnym filmie. Pa!